Boję się, jestem już po osiemdziesiątce, mówi pani Danuta o koronawirusie. Pani Danuta jako pierwsza została zaszczepiona w punkcie szczepień przygotowanym w Wałbrzyskiej Starej Kopalni.
Komar mocniej gryzie.
Cieszy się pani, że jest pani pierwszą osobą i że w ogóle
Bardzo, bardzo się cieszę, bo moja córa już jest zaszczepiona, bo pracuje w służbie zdrowia, a ja
warto się szczepić?
pewnie, że warto, bo w mojej rodzinie chorowały i za granicą mam rodzinę chorowała, no to ja wiem, jaka to jest straszna choroba.
Punktualnie godzinie ósmej w punkcie szczepień w Wałbrzyskiej Starej Kopalni rozpoczęły się szczepienia przeciwko koronawirusowi. Dziś w Starej Kopalni pracuje też prezydent Wałbrzycha, Roman Szełemej, który wziął urlop od zarządzania miastem, by pracować przy kwalifikacji pacjentów do szczepień. Przed Starą Kopalnią postawiono wielki namiot. Tu pacjenci przed szczepieniem mają swoją poczekalnię. Po wejściu do budynku muszą wypełnić ankietę, później wywiad z lekarzem i szczepienie. Po szczepieniu pacjent musi poczekać piętnaście minut w drugiej specjalnie wydzielonej poczekalni, a później może już iść do domu. Jak tłumaczy pani Danuta, warto się zaszczepić, bo koronawirus jest niebezpieczny.
I szczepienie to jest naprawdę bardzo, bardzo dziękuję, że, że w ogóle jest takie szczepienie.